Cześć, przegląd w bloku. W bloku jak to w bloku. Coś tam na tygodniu działam. To nie jest tak, że dzisiaj tu coś grubo robiłem. W przeciwieństwie do tego, co tam u rodziców zawsze Saigon. Bo jak raz na tydzień wpadnę, no to wiadomo, że się nazbiera. Nie ma dużego mieczyka, samca. Słuchajcie. E, oddałem go. Wzięła go klientka i już go nie ma. Tym sposobem teraz inne mieczyki mają dojście do tej samicy. No i tak o. Młode sobie rosną. Kogucików się pozbyłem, tak jak widać. Już tak dużo ich nie pływa. Pływają tylko te, co chciałem je zostawić. Samczyk daje radę. Wyleczył się albo się nauczył. Przystosował się jakoś do życia po tej swojej chorobie. Nie wiem, czy to był pęcherz pławny, czy nie. U rodziców fajnie, tam teraz sobie sera. Zewnętrzny filtr pracuje. Tutaj wszystko w porządku jest. Stabilnie. Rybeńki sobie małe pod prąd płyną. Ich ulubione zajęcie. Przy okazji się wybarwiają, jedzą. Fajnie jest. Trawnik. Trawnik mi tu zarósł. Tak jak na trawnik przystało. Kundelki sobie pływają, krewetki.
<laughs> Piękny jest ten glonojad. Szkoda, że nie mam do niego samicy. No ale nie mam do niego samicy. Ampularie. Coraz to większe się robią. To akurat nie jest taka duża. O. W porządku wszystko. Czekam, aż się Teo wybarwią rybeńki. Nie mogę się doczekać. Codziennie wracam z pracy i coś nowego, coś jakaś któraś już inaczej wygląda niż wyglądała. No. O, ho, ho. Także tutaj jest wszystko ok. Nie trzeba psuć. Za bardzo łapów pchać. Trochę pchałem łapy, bo miałem klientów na roślinki, także trochę musiałem ich wyrwać. To jest po wyrwaniu naprawdę już tak kurczę. No, już tak nie bardzo miałem co rwać z tego akwarium. No nie jeden jeszcze by z tego wyrwał. <laughs> Bardzo dużo. Dobra. Co tam tutaj? Tutaj tak. <clears throat> Wyklarowała się woda. Tu już nic nie działałem. Jeżeli chodzi o wodę, nie dole... no dolałem trochę wody, no, jak odparowało. Ale już jest, już jest klarownie. Szybę przetarłem od środka, bo glony narosły. Parę samic z tego akwarium e, przerzuciłem tutaj, bo właśnie mi się cały czas zmieniają te samice w samce, no i mnie to i, no, irytuje. Także jedna samiczka, druga samiczka, samczyk, samiczka, samiczka, samczyk. No. I że fajnie. O. Sezon się ruszył, już dzień coraz krótszy, jeszcze jak czas zmienił na zimowy, to już całkiem, bo był taki martwy sezon. Powiem wam, ludzie się przestraszyli tych kosztów prądu, tego kryzysu i mało osób dzwoniło po rybki i w ogóle ruszyło, kasiora się zbiera. Na ten weekend już na prąd nazbierałem. Prawie sto pięćdziesiąt złotych wpadło za roślinki, za rybki. No, także od rodziców wziąłem, wyselekcjonowałem samice, w sensie, że te, co chciałem oddać, to sobie wybrałem i poszły na ludzi. Parę samców.
No i z siedemdziesiątki jeszcze parę samców. No a tutaj absolutnie nie. Tu są młode. I, i, i bardzo mi zależy, żeby te młode tutaj dorosły. To podejrzewam, że będą po tym samcu, co się zasuszył tutaj na stole, co wyskoczył. Żółte. Wszystkie są takie żółtawe. Znaczy nie wszystkie, sorry. Źle gadam. Ten nie jest na przykład. Chociaż ja wiem, czy on nie jest. No zobaczymy, kurczę. Patrzcie, jaka ampularia mi wyrosła już. Fioletowa. Duża jest. To nie ma żartów. To już jest duża. Jeszcze dwa razy taka i będzie dorosła. <laughs> Nic tak bardzo, nic tak bardzo nie relaksuje, jak, jak popatrzeć na takie sobie akwarium. Gdzie ryby się nie stresują, to automatycznie z człowieka też spływa. Jak ma jakieś tam jakieś niedomagania, to też po człowieku to spłynie. Jest luz. Kontakt z naturą. O, fajnie. Jednej klientce dałem alternaterę. Alternatery zazwyczaj nie daję, bo mam jej mało, ale, ale była jakoś taka fajna była ta dziewczyna. Myślę, dam jej. Widzę, że pasjonatka, że, że kocha tę tą akwarystykę. To dlaczego mam dla takiej osoby żałować? Często przychodzą ludzie, którzy pojęcia nie mają i, i nie bardzo też mają chęć. Tylko bo ktoś tam, bo coś tam, to, to, to szkoda wtedy, ale w takiej sytuacji. No i to akwarium. No tutaj cierpię na oświetlenie, bo wysiadł mi moduł. Nie mam jakoś zapału, żeby go naprawić. Ciepłe, ciepłe oświetlenie mi siadło z tamtej strony. No i jest takie chłodne to akwarium. No ale co? Widać, że trawnik daje radę. Limnofilia daje radę. Ta nadwódka daje radę. Marchewka <laughs> średnio daje radę, bo zagłusza ją duży heniek. To też chyba nadwódka, tak? Jakaś tam trójkwiatowa czy coś. Mogę źle gadać. Nieważne w sumie, jak to się nazywa.
A, trochę salwini się pozbyłem w tych wszystkich akwariach. Właśnie najwięcej to jeszcze mam jej tutaj. A, bo to była plaga tego wszystkiego. Z rybek. Te rybki są na sprzedaż. Był klient wczoraj. Wziął dwadzieścia malinezji. Dodałem mu tam jedną sztukę więcej. Zazwyczaj tak robię. Był dzisiaj klient. Poszły y, samice gupików od ojca i, i parę samców. I jeszcze parę samców z siedemdziesiątki, to już mówiłem. Była dziewczyna z, y, ona co ona brała? Mieczyki stąd. Słuchajcie, ona chciała dwadzieścia mieczyków. Myślałem, że tyle nie mam, ale patrzcie, no wybierałem. I jeszcze tu się przechadzają mieczyki. Że sporo tych rybiei jest. Mieczyki, parę, parę gupików wzięła. Faraon mm, praktycznie znowu zarósł. <laughs> No. Spoko jest. Przydałoby się jeszcze z takie dwa akwaria albo z trzy. Bo teraz jak będą młode glonojady u moich rodziców, to ho, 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 gdzie ja je będę trzymał? Chyba tutaj. No. Ślimaki odłowione. Już kumpel nie, już jego Helenki nie dają rady zjadać tych ślimaków, to kurczę, już do kumpli innych odwozi. O, napowietrzanie się włączyło. Dobra, bo znowu już ponad dziesięć minut gadam. Pitole tutaj. A ludzie przecież chcą spać jutro do pracy. Dzięki za oglądanie. I do następnego razu. Cześć.